Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
To, to już się nagrywa? A, e, no, no do, no, dobrze. E, a zatem, siema widzowie, dzisiaj przeprowadzamy sondę uliczną z okazji Halloween. Czy przechodni, prze... ludzie, których spotkamy, e, oglądali e, kiedyś horror to. E, mamy tutaj pierwszego, pierwszą ofiarę, <laughs> znaczy e, pierwszego uczestnika na, naszego programu, pierwszego ankietowanego. E, proszę pana, czy oglądał pan kiedyś horror to? No, to czyli co? No to. To? No tak, to. No to czyli co? Chodzi panu, nie wiem, o podłogę? Nie znam takiego horroru jak podłoga. Nie no, mówię to! To czyli co? No to! Ale w jakim sensie to? Które to? Co to? No, tytuł to! Co, moje spodnie? Nie, to mówię, no tytuł! Ale co? Gów...
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
O, ale fajną dynię zrobiłem. Wyślę o, temu Jurkowi zdjęcie. O, odpisał mi. E, o, fajnie. Zmieniłeś fryzurę. Co? O co mu chodzi? Przecież ja mu zdjęcie dyni wysłałem. Ale to jest zdjęcie dyni halloweenowej. Odpisał. Co on tu odpisał? A, faktycznie można się pomylić. <clears throat>
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Kto to puka? Czekaj. Czego? Cukierek albo przy, przy, spalimy ci chałupę. Co wy, ludzie, jesteście kompletnie pijani. Wypadł mi stąd. Co za patusy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Dzień dobry, cukierek albo psikus.
Nie no, dupcaj tak w te drzwi, czego chcesz? Cukierek albo psikus. Czekaj, ja, ja mam tu dla ciebie Prince Polo. Bardzo dobry batonik, proszę bardzo. Zostaw to, oszalałeś? Wiesz, jakie to jest niezdrowe? Czekaj, ja wam tutaj dam y, y, zdrową żywność wam da... Gdzie ta kategoria jest? Tutaj, e, dobra. Ja wam tu dam zdrową żywność. Proszę bardzo. Tutaj jedzcie zdrową żywność, a nie jakieś cukierki za bachory niewychowane. Za moich czasów to się zdrową żywność jadło. Nie to co teraz to pokolenie. Ach, tragedia.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Ej, Jurek. Co? Fajny model szkieleta kupiłem? Matko jedyna, weź to schowaj. Co to jest? No, model szkieleta. Ale to takie straszne jest, weź to schowaj. Ale spokojnie, to jest tylko model, to, to nie jest nawet żywe. Czego ty się boisz? No właśnie, ja jestem tylko modelem, czego ty się boisz? No widzisz, nawet sam szkielet potwierdził. Czekaj, co?
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?